Siemanko, z tej strony Sawiecik. Zrobimy sobie takiego testa, bo jak sobie spojrzymy tutaj, no to zobaczymy drugą kamerkę, która się znajduje nade mną gdzieś tutaj. Ja wam dzisiaj pokażę moje klawiatury, na których obecnie działałem. Dlaczego działałem? Bo je zmieniam na nową klawiaturę Redragon StarBlade. Taka piękna. I za chwilę sobie ją rozpakujemy, ale przedtem powiem, jakie ja miałem klawiatury. Mamy taką, to jest 60% Magege klawiatura, jak widzimy tutaj. Na 60 to 60, mechaniczna, obydwie są mechaniczne. Taką, możecie posłuchać, jak brzmi, praktycznie nie brzmi w ogóle. I możecie też za chwilę posłuchać kolejnej klawiatury z mojej strony. Tą sobie odłożymy. Jest to Game Zone, to nie pamiętam jaka, też oczywiście mechaniczna. Trochę ze światełka dajmy więcej. Taka. Jest to też mechaniczna, tak jak powiedziałem, poprzednika, którą też sobie weźmiemy i odłożymy, bo tutaj, no mogę powiedzieć, że tutaj są, a nie, czekaj, tutaj piszę, jest to, sobie tutaj przeczytamy, Truster Game Zone Blade 87, więc taka to jest klawiatura. Ciekawe, czy na tamto jest coś napisane, ale już po nią nie sięgnę. A dzisiaj na stół nam pada taki oto StarBlade, nawet się nie mieści w kamerce. I sobie go rozpakujmy. Ja sobie myszkę przerzucę i sobie ją rozpakujmy. Bierzemy sobie, otwieramy i podnosimy. Mamy pięknego Starblade'a jeszcze w opakowaniu. Powiem wam, co tutaj się znajduje. Mamy taką ładną niebieską klawiaturę od Redragona StarBlade i w niej się znajduje do wyciągania switchy i hot swapa. Mamy do wyciągania switchy takiego o szczypce, a z tej strony do wyciągania przycisków. Mamy jeszcze oczywiście kabelek, bo to jest klawiatura przewodowa, nie bezprzewodowa. Jest wersja oczywiście StarBlade Pro, gdzie bezprzewodowa, ale mi się ona kolorystycznie nie podoba. Mamy piękny znaczek Redragona, zwykły taki biały przewód z USB-C, długi, fajnie. I w pudełku mamy jeszcze wymienne switche, bo tak jak powiedziałem, jest to hot swap, z hot swapem klawiatura. Nie wiem, jakie to są switche, nie znalazłem na ten temat żadnych informacji, jakie to są switche. Tak ona wygląda w tej lepszej kamerce, w czystszej. Odpala bardzo ładnie, pięknie. Teraz możecie sobie posłuchać, jak ona klika. Ja wam przybliżę mikrofon, podgłośnie.
No praktycznie nic nie słychać z jej strony. Więc to jest dla mnie plus, bo na filmie jej słychać nie będzie. Możemy sobie jeszcze tak z góry na nią spojrzeć. Ładnie się prezentuje. Mogę wam pokazać tego właśnie, jak wygląda w środku. Dobra, mamy taki przycisk. To jest akurat strzałeczka taka. O, i mogę wam wyciągnąć przycisk. Tylko mi się uda. Dobra, mamy przycisk. A przycisk wygląda jak zwykły przycisk. O, możecie teraz posłuchać. I tak się prezentuje ta klawiatura. Możemy sobie jeszcze ją zaświecić, tylko podłączę kabelek. Kabel nie w oplocie, tylko taki zwykły, pogięty, twardy trochę. I się świeci pięknie. Starblade'ik. Bardzo ładnie, pięknie, ładnie się świeci. Mogę wam jeszcze na full kamerce pokazać. Ciemnie trochę. O. Tak otóż to się prezentuje, ładnie świeci, przepięknie. I na takiej klawiaturze teraz będę pracować. Mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Możecie jeszcze chwilę popatrzeć sobie na tą piękną klawiaturkę, która sobie ładnie świeci. Więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. My się widzimy w następnym odcinku. Tutaj z tą kamerką nie wiem, czy jeszcze będzie więcej do czynienia. Więc teraz będziemy działać na tej klawiaturze. Zamiast dwóch tamtych będzie jedna, jest to TKL. Nie pamiętam, jak jest rozwinięcie od TKL. I mam nadzieję, że film wam się spodobał. Ja się z wami widzę w następnym odcinku i pa pa!